Przed nami wiele tematów, ale zaczynamy od orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego w sprawie kary 3 lat więzienia za pomawianie narodu polskiego. Z tego paragrafu jeszcze nikt nie siedzi i nie będzie, bo Trybunał Konstytucyjny uznał, że prawo uchwalono wadliwie.
Są ogólne możliwości ścigania za pomówienie, także nie ma żadnego problemu, żeby na ogólnych zasadach zarówno z kodeksu karnego, jak i z kodeksu cywilnego, ochrona dóbr osobistych, ścigać tego typu pomówienia.
Konsekwencją istnienia i działania takiego przepisu byłoby przekłamywanie historii.
Oni są nie warci moich łez. Tylko się modlić o opamiętanie i dar rozumu dany im od Boga. To jest niegodne odpowiedzi Trybunału Polskiego.
No właśnie, co jest w tej sprawie godne, co nie jest. Trybunał przyjrzał się tym przepisom na wniosek Rzecznika Praw Obywatelskich Janusza Kochanowskiego, który jest teraz naszym gościem. Witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie rzeczniku, może najpierw ustalmy, co to właściwie znaczy pomawianie narodu.
To właściwie nie wiadomo, co to znaczy i między innymi dlatego złożyłem taki wniosek tak szybko, jak tylko mogłem, bo jeszcze w styczniu 2007 roku, ale znacznie gorszą rzeczą niż nieprecyzyjność tego przepisu jest to, że u podstaw jego leży przekonanie, że można jakąś prawdę dekretować sądowo, czyli że prawo może rozstrzygać, co jest prawdą historyczną, a co nie jest. Jest to jakiś ślepy zaułek współczesnego prawodawstwa, które zresztą wzięło się ze znanego skądinąd przestępstwa, które nazywamy kłamstwem oświęcimskim. Dlatego 5 minut później złożyłem wniosek w tej kwestii.
Panie doktorze, to zaraz przejdziemy do kłamstwa oświęcimskiego, ale zatrzymajmy się najpierw na tym przepisie, który już został obalony. Zwolennicy tego przepisu mówili, że jest on właściwie oczywisty dla każdego, kto chce bronić honoru narodu polskiego. To brzmi bardzo górnolotnie, no ale mówią, że właśnie dokładnie tak jest. Honor narodu. Pan nie chce bronić?
Wie pan, ja go broniłem, kiedy byłem za granicą, ale myślę, jako konsul generalny występowałem przeciwko tak zwanym polskim obozom koncentracyjnym i myślę, że skutecznie. Chodzi o to, że pewne rzeczy nie da się realizować przy pomocy pewnych środków, a mianowicie przy pomocy procesu karnego skazującego tego, kto uważa inaczej.
Czyli ta broń byłaby nieskuteczna, panie doktorze, bo to miała być broń do obrony w takich sytuacjach, przywołajmy może konkretny przypadek, w takich sytuacjach, gdy ktoś pisze także za granicą o rzekomych polskich obozach koncentracyjnych.
Ja przypomnę. Po pierwsze była...
Byłoby oczywiście nieskuteczne, bo by przydało mu fałszywego nimbu obrońcy wolności słowa i tego należałoby uniknąć. Poza tym, jeśli chodzi o zagranicę, przepis ten byłby całkowicie nieskuteczny. Jak pan sobie wyobraża, że można by go realizować w stosunku na przykład do jakiegoś niemądrego publicysty angielskiego, francuskiego czy niemieckiego? Skutki byłyby odwrotne do zamierzonych. Po pierwsze, pokazalibyśmy swoją bezsilność, po drugie, byśmy się ośmieszyli, a po trzecie, przesunęlibyśmy na forum sądowe dyskusję na temat, co jest prawdą historyczną, a co nie jest, do czego oczywiście dopuścić nie można. Trybunał niestety nie podjął tego merytorycznego problemu, dlatego że uznał za niekonstytucyjny przepis artykułu 132, ale li tylko z powodu niekonstytucyjności trybu, w jaki został uchwalony.
Jak rozumiem, tutaj ma pan trochę żalu, tak? Takiego niespełnienia, że może lepiej by było, gdyby Trybunał to wyjaśnił do końca. Czy tak?
Nie żalu, ja po prostu podzielam zdanie sędziego Hermelińskiego, który złożył votum separatum, twierdząc, że nawet jeżeli stwierdzono niekonstytucyjność trybu i słusznie, uzasadnienie sędziego Wyrzykowskiego było w tym mierze bardzo wyczerpujące i przekonywujące, to należało podjąć problem zasadniczy. Problemem zasadniczym jest, czy prawdę historyczną można dekretować przy pomocy przepisów prawnokarnych. Ja twierdzę i wielu ludzi na świecie to samo twierdzi, że jest to niesłuszna droga, że idziemy w ślepy zaułek współczesnego prawodawstwa.
Panie doktorze, tak swoją drogą, to może ten przepis był w praktyce martwy. Przez 2 lata nikt nie został z tego paragrafu skazany. Były próby, słyszeliśmy o nich, gdy ukazała się książka Strach Jana Tomasza Grossa, były prywatne doniesienia, ale prokuratura nie dopatrzyła się w tej sprawie przestępstwa.
I ja bym się formalnie rzecz biorąc dopatrzył przestępstwa w książce ostatniej, która jest niewątpliwie paszkwilem pana Jana Tomasza Grossa, ale byłoby to, przydałoby mu, jak powiedziałem, nimbu, którego on chciałby uzyskać i należało mu tego odmówić, czyli przepis był kontraproduktywny, był bardziej szkodliwy.
Ale to znaczy pan by się dopatrzył przestępstwa w tej książce właśnie z punktu widzenia tego przepisu, tak?
Ależ oczywiście prokurator z przyczyn, powiedzmy, rozsądkowo-politycznych nie sięgnął i słusznie, chociaż poprawnie, legalnie to nie było. Natomiast ładnią byśmy mieli aferę, gdyby jeszcze Gross był postawiony w stan oskarżenia. Wydaje mi się, że marzyłby tylko o tym. Należało mu tej przyjemności odmówić i poza tym należało tego rodzaju przepis skasować, aby na przyszłość nikomu niemądremu nie przyszło do głowy, aby po niego sięgać.
Panie doktorze, bo pan powiedział, że będzie ciąg dalszy. Kłamstwo oświęcimskie to jest następna sprawa, którą pan podnosi. Te przepisy są dużo starsze od tych, które teraz zostały uchylone. No i tutaj była już kiedyś sprawa sądowa przeciwko doktorowi Dariuszowi Ratajczakowi, wykładowcy Uniwersytetu Opolskiego, tyle że została umorzona.
W jego książce pojawiła się teza o tym, że gaz Cyklon B w Auschwitz mógł służyć do dezynfekcji więźniów. To wywołało wielkie oburzenie. Oświęcimskie kłamstwo. Pan uważa, że to też jest błąd, taki przepis?
Ale to nie tylko ja uważam. Niedawno toczyła się wielka dyskusja we Włoszech i w Hiszpanii, nie, we Włoszech i we Francji, gdzie setki, a być może nawet tysiące historyków zaprotestowało przeciwko wprowadzaniu pewnej prawdy historycznej przy pomocy przepisów prawa karnego, a niedawno zupełnie, bo chyba na jesieni ubiegłego roku, sąd, Trybunał Konstytucyjny w Hiszpanii uchylił zupełnie analogiczny przepis do przepisu artykułu 55 ustawy o IPN-ie, w sprawie którego dzisiaj złożyłem wniosek do Trybunału.
Panie doktorze, to jeżeli w różnych sprawach zbrodni komunistycznych, zbrodni nazistowskich nie tędy droga w obronie narodu polskiego, to którędy w takim razie, bo padają pytania, jak bronić się przed zalewem kłamstwa.
Po pierwsze, bronić się przy pomocy procesów sądowych nie można, bo prowadzić one będą do zupełnie odwrotnego rezultatu i do robienia z bohaterów wolności słowa tych, którzy w rzeczywistości kłamią. Po drugie, powinniśmy walczyć o tę prawdę, tak jak nasi rodacy walczyli kiedyś o prawdę o Katyniu, której nie pozwolili zginąć, czy obywatele żydowscy walczą o prawdę Oświęcimia i inne narodowości również. To jest jedyna droga, droga walki historyków o prawdę, droga sporu i droga podejmowania odpowiedzialności za tą prawdę. Prawda tak długo istnieje, jak długo są osoby, które się z nią identyfikują. Nie możemy tej walki scedować na prokuratorów i sędziów, którzy zresztą nie są do tego przygotowani, aby ją prowadzić.
Panie doktorze, na koniec może zmieńmy temat. Ja chciałem zapytać, czy pedofile to ludzie? Premier Donald Tusk, jak pan na pewno słyszał, uważa, że w ich przypadku nie można mówić o prawach człowieka.
No oczywiście to jest retoryczne pytanie, jak rozumiem, które pan mi stawia. Pan premier Tusk dał wyraz swoim uczuciom i pewnym emocjom, ale nie powinniśmy robić z tego wielkiej sprawy, bo to jest tylko chwila, w której tym emocjom dał wyraz. Przecież nie wyciągamy z tego żadnych wniosków, ani premier również. Jest problem, jak sobie radzić z pedofilami po to, aby chronić ich niewinne małe dzieci. Ten problem istnieje w szeregu.
Ale jest problem, jest konkretne rozwiązanie, które premier być może w emocjonalny, jak pan mówi, sposób proponuje. Czyli co pan myśli o przymusie chemicznej kastracji, bo taka jest propozycja.
Po pierwsze, trzeba zajrzeć do aktualnie obowiązującego kodeksu karnego, aby stwierdzić, że w stosunku do osób chorych można stosować środki lecznicze, a w stosunku do osób warunkowo zwalnianych można nakładać na nich obowiązki leczenia lub terapii lub innego podobnego zachowania jako warunku zwolnienia z kary pozbawienia wolności. Podobny obowiązek można nałożyć przy warunkowym zawieszeniu wykonania kary. A więc uchylamy, wyważamy drzwi, które w znacznej części są już uchylone.
Panie doktorze, ostatnie pytanie w związku ze sprawą Aleksandra Wolszczana, słynnego astronoma. To bulwersująca sprawa astronoma, który, jak się dowiedzieliśmy, współpracował z SB. Ja nie chcę pytać o ten konkretny przypadek. Proszę o komentarz do opinii. Pan Wolszczan napisał w swoim oświadczeniu, napisał o lustracji, że stworzenie możliwości, to cytuję, stworzenie możliwości zaglądania do życia prywatnych ludzi bez ich wiedzy i zgody nie jest symptomem prawidłowo funkcjonującej demokracji. Co pan na to?
To jest przykre. Niezależnie od wielkości naszego wielkiego uczonego, kolaborował ze zbrodniczym systemem i o tym powinniśmy pamiętać. Niezależnie od tego, czy tak było naprawdę, że nie przynosił szkody nikomu, był kolaborantem. I tego nie można w żaden sposób różnego rodzaju słowami czy deklaracjami zapewniać. Większość tych, których współpraca teraz jest odkrywana, twierdzi to samo, a mianowicie, że system był taki paskudny, a dalej, że była to pozorowana współpraca. Mamy bardzo duży wysyp Konradów, Wallenrodów w Polsce.
Ale ja powtórzę w takim razie swoje pytanie. Chodzi o zaglądanie do akt SB dotyczących życia prywatnych ludzi bez ich wiedzy i zgody.
To nie jest kwestia, która powinna podlegać ochronie sferze prywatności. To jest kwestia prawa ludzi do informacji i wiedzy, która z osób publicznych reprezentuje, co reprezentuje i co robiła w przeszłości, gdyż na życie człowieka składa się nie tylko jedna ich część w jakiejś tam dziedzinie, ale całokształt i to, co robił również w przeszłości. Pan, nasz wielki uczony, na pewno jest wybitną postacią, ale w to, co robił, a jeszcze bardziej to, co mówi, jest zawstydzające, ale zawstydzające niestety dla niego.
Doktor Janusz Kochanowski, Rzecznik Praw Obywatelskich, był gościem Faktów po Faktach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.